Nie gotuję już cukinii inaczej. Ten przepis jest fantastyczny. Zetrzyj trzy cukinie na dużej tarce. Umieść w dużej misce. Dopraw solą. Dokładnie wymieszaj. Zetrzyj marchewkę na tarce. Wymieszaj z cukinią. Zetrzyj ziemniaka na małej tarce. Dodaj do miski. Odcedź nadmiar płynu. Umieść warzywa w misce. Zetrzyj ser na małej tarce. Dodaj do miski. Dodaj czosnek starty na małej tarce. Wymieszaj łyżką. Dodaj do warzyw. Dokładnie wymieszaj. Rozbij dwa jajka. Wymieszaj widelcem. Wlej do miski. Dopraw czarnym pieprzem. Wymieszaj ponownie. Uformuj krokiety z warzyw. Obtocz w bułce tartej. Umieść krokiety na patelni. Smaż przez pięć minut. Weź serek śmietankowy. Dodaj drobno posiekany koperek. Czosnek starty na małej tarce. Sól, pieprz. Dokładnie wymieszaj. Odwróć krokiety na drugą stronę. Smaż jeszcze pięć minut. Jeszcze smaczniejszych i bardziej aromatycznych krokietów nie gotowałem. Są idealne na szybką przekąskę.